Witam, dzisiaj gramy w grę akcji z Bydgoszczy, więc zapraszam. Dajemy sobie start game. Jezu, trochę się boję. Kosztowało mnie to aż 50 groszy, więc... Matko, dobra, lecimy! Jesteśmy piękną emotą, musimy wygrać. Ja pierdzielę. Jezu! Czemu to jest tak bardzo z Bydgoszczy? Podoba mi się to. Dam im dobrą recenzję. Wow, ale animacja! Więcej zdrowia, skoku czy many? Zdrowia. Żebym był zdrowszy. No i umarłem. No i koniec. Przepraszam, ja serio nic nie mam do Bydgoszczy. Serio pod jedynką się strzela, nie mieli lepszych tych? Jezu, ja to będę musiał montować potem. No jeden. Ja nie chcę pod jedynką mieć tego. Ty tu nie ma ustawień. Ale gówno, no dobra. Znaczy, nie no, bardzo fajna gra. Podoba mi się. W chmurze się ukryłem, halo! Jak ty mnie tu widzisz? No kurde! Ale są emocje w tej grze. No jaka no mana? Ty nie mam many! Ale się wywalił, ale backflipa walnął. Nie gadaj, że będzie od nowa ten ślimak. Ja go nie zabiję znowu. No nie, ja go nie zabiję znowu. Dobra, szybko go zabiję. Dam wam linka w komentarzu do tej, w sensie w opisie, sorry, do tej gry i będziecie mogli sobie ją pobrać, bo to emocjonujące. W sensie pobrać, kupić. Ja ją kupiłem! To jest najlepsze, ja tą grę kupiłem! Wow! Jakie animacje! Halo, Bydgoszcz! Jezu, co to jest za mysz? Finish, już koniec! O, fajnie. A nie, kolejny level chyba będzie, tak? Tak? Oby. Please dajcie mi kolejny level, to jest świetne. Bonus level? Wy sobie jaja ze mnie robicie? Jaja se robi... A, dobra. Myślałem, że bonus i koniec będzie, nie. Tylko czemu bydgoska gra akcji mi nie chce działać? O Jezu! To zamraża! Ja umrę! Czemu to zamraża? No ej, no ej, tak się nie bawimy. Mam was w moim okrągłym ciele. Zrobię wam coś. No zrobię wam coś zaraz. Dobra. J Bydgoszcz. Skaczę. Ktoś zrobił tak świetne sterowanie, że nawet nie jestem w stanie kliknąć spacji. Więc dziękuję twórcom, jesteście świetni. Dobrze, że mam starą myszkę i mogę nią rzucić sobie tak fajnie w ścianę. Ej, fajne to jest. No wy mędy, wy tu stać musicie! Ty co, myszo tempa, co ty chcesz ode mnie? Kupiłem coś, jakieś gówno od niego. Co to jest? Masz downa! Masz downa i nic nie robisz z tym faktem. No. Odwalił się. No żyjesz czy martwy jesteś? No ty martwy jesteś! A nie, tak? No chyba se jaja robicie! No weźcie mnie, zostawcie, aż mi mikrofon zleciał.
Urojenia mają te ślimaki.
Finish jest finish. Skok i finish. No, a jeszcze kopnąłem się, wywaliłem. Świetnie. Dobra, podoba mi się ta gra. No chyba sobie jaja robicie. Gdzie ja mam teraz iść? Tam. Chyba jestem zmuszony, żeby zakończyć gameplay. Niestety.